Witam Was. Dzisiaj znajdujemy się w Rzeszowie, w budynku Olszynki Park i dzisiaj otwieramy klub Xtreme Fitness Gyms. Zapraszam Was do środka. Tutaj mamy recepcję. Nasza najlepsza kadra, bardzo zawsze uśmiechnięta, profesjonalna, zawsze Wam pomoże, doradzi, e, pokaże Wam naszą ofertę, pokaże Wam klub, wszystko odpowie na wszystkie Wasze zapytania. Tutaj mamy strefę maszyn półwolnych. E, maszyny półwolne u nas od firmy Nautilus, to jest bardzo dobra półka, także uważam, że jest jedna z najlepszych na świecie, także każdemu polecam na niej spróbować i wytestować, jak, e, jaki to jest sprzęt. To jest maszyna akurat na klatę, również mamy maszyny na, na barki, tak samo nasza najbardziej ulubiona maszyna dla kobiet to jest maszyna dla hip thrustów, także polecam każdemu. Tutaj, jak widzicie, mamy strefę wolnych ciężarów, mamy różny zakres hantli od dwójki do pięćdziesiątki, na pewno każdy, dla każdego się coś znajdzie. Tutaj mamy half racka. Half rack jest bardzo ważny, jest z lustrem. W lustrze możesz zobaczyć, czy wszystko tobie poprawnie idzie, tak żeby, żeby nic sobie nie uszkodzić. Tutaj, jak widzicie, mamy ławeczkę prostą, ławeczkę skośną i zobaczcie na to. Mamy bardzo fajne gryfy. Po prostu sobie nie potrzebujesz żadnych zacisków, tylko, tylko układasz i już. Mamy również maszynę suwnicę oraz maszynę Smitha. Każdy sobie może tutaj postawić blokady, zmienić na różną wysokość, także jest bardzo bezpieczna maszyna. Również tutaj mamy bramę sześciostanowiskową i co jest fajne w tej bramie, zobaczcie sobie, co nam e, sprzęt Nautilus wymyślił, że może sobie przełożyć na jaką chcesz wagę bez żadnych problemów, no bardzo szybko i lekko się przekłada. Jakby komuś zabrakło naszej dużej bramy, to oczywiście mamy jeszcze małą bramę. Na tej małej bramie również jest taki same, tam, taki samy e, mechanizm do przekładania ciężaru. Również mamy e, róż, różne akcesoria. Tak samo na tej maszynie można wszystko zobaczyć, jakie ćwiczenie można zrobić na, na tej maszynie. Jakie maszyny mamy na naszej strefie izotonicznej? To jest maszyna na biceps, nasza, nasza ulubiona maszyna dla wszystkich mężczyzn. Mamy również maszynę na e, klatę. Jak ktoś nie wie, jak na tych maszynach ćwiczyć, oczywiście może się umówić do nas na darmową konsultację z naszym instruktorem i on nam wszystko pokaże, jak każda maszyna u nas działa. Tutaj mamy również maszynę na plecy, również mamy taką maszynę do podciągania na plecy. Tutaj mamy maszyny i na plecy, i na, i na e, klatę. Tutaj jest ulubiona strefa pań, tu możecie zrobić pełen trening pośladków.
Tutaj akurat znajdujemy się na strefie Tenexa, nasza autorska strefa, strefa, na której możecie zrobić bardzo dobry trening. Na tej strefie mamy telewizor, na tym telewizorze można zobaczyć wszystko e, i ten telewizor pokaże, jak poprowadzić te, ten trening. Można samemu również jego zrobić, można zrobić jego pary e, z kimś, ze znajomym, z kolegami, może zrobić jego, zapisać się na zajęcia u nas i tak samo zrobić taki bardzo mocny trening. Tutaj się znajdujemy na strefie cardio, u nas, na naszej strefie można znaleźć jak e, orbitreki, e, bieżnie, rowerki, schody również mamy. No i proszę zobaczyć, jaki jest tutaj piękny widok. No i również kiedy będziecie ćwiczyć na naszych bieżniach, macie w telewizorach można zobaczyć różne ciekawostki, jak się, jak się dobrze odżywiać, jak prawdziwie, prawdziwie zrobić trening. Także polecam jak najbardziej, zachęcam do oglądania naszych nagrań. Tutaj mamy salę fitness, obok sali fitness mamy, zawsze możecie sobie zobaczyć na ścianie, jakie my mamy zajęcia. Zajęcia mamy różnorodne, mamy i wzmacniające, i taneczne, cardio, każdy, każdy znajdzie coś dla siebie, także jak najbardziej zachęcam do udziału w zajęciach. Tutaj się znajduje nasza sala fitness, jest wielka, przestronna, każdy znajdzie coś dla siebie, mamy różne akcesoria, mamy piłeczki, mamy stepy. Na zajęcia fitness możecie się zapisać u nas w recepcji lub, lub przez naszą aplikację, lub przez social media. Znajdujemy się w jednej z szatni, zobaczcie na ten widok, przepiękny widok, także i tak samo jest przestronna, mamy bardzo dużo szafek, także na pewno miejsca nie zabraknie. Znajdujemy się w budynku Olszynki Park. Naszą ofertę możecie poznać przez stronę internetową lub w naszej recepcji. I co? Zapraszam wszystkich na trening, widzimy się na treningu. Tu dzieje się fitness.